Moi drodzy, z grupą mieszkańców oraz Obywatelskim Klubem Radnych oraz Urzędem Miasta Piekary Śląskie, partnerami akcji, zapraszamy już na 8. Wielobój Sprawnościowy dla dzieci do lat 13.
To wspaniała okazja do pogłębienia swojej pasji sportowej oraz do wzięcia udziału w ciekawych konkurencjach. Zapraszamy serdecznie.
Nie zabraknie aktywności ruchowej i zabawy dla dzieci.
Wielobój Sprawnościowy w tym roku będzie miał 4 edycje. 26 sierpnia w sobotę od godziny 9 widzimy się na Mosirze na osiedlu Wieczorka.
30 sierpnia natomiast na Orliku, na Manhattanie, to jest środa, o godzinie 17.
2 września na Orliku AZS Szarlej, będzie to sobota o godzinie 10.
I 6 września już w Brzezinach Śląskich przy ulicy Kotuchy, to też środa, o godzinie 17.
Obowiązywać będą 3 kategorie wiekowe.
Pierwsza kategoria to dzieci do lat 6.
Druga kategoria 7-9 lat.
I trzecia kategoria dzieci, młodzież od 10 do 13 lat.
Zapisy na każdą poszczególną edycję odbędą się przed rozpoczęciem imprezy.
Gwarantujemy sportową zabawę.
Zapraszamy do wspólnej zabawy!
Zapraszamy do wspólnej zabawy.